Dostaliśmy drukarkę. Byłeś zadowolony, musisz przyznać, prawda? Cieszyłeś się.
Znaczy cieszyłem się, dopóki jej nie zobaczyłem.
<laughs> Jak to?
No popatrz, jak ona wygląda. I to jest ekran.
<laughs> Nienormalna drukarka, no. Już chuj, że nie jest na Wi-Fi. Nawet dobrze, że nie jest na Wi-Fi. Jak się dowiedziałam, że jest na kabel, to sobie pomyślałam, super, to będzie działać przynajmniej. Bo te na Wi-Fi to nigdy nie działają. Natomiast się <laughs> okazuje, że nie, wcale tak nie jest. Jest problem oczywiście. Drukarka nie chce się podłączyć do komputera. Ściągamy jakieś różne programy, żeby coś wydrukować, ale ja no nie daję nadziei, no. O co chodzi z tymi drukarkami? Jakby what the fuck? Nie, to się nie uda. Sorry. Dlaczego on ci dał taką drukarkę? On cię nie lubi? Nie, to się nie uda. Czuję ekscytację po prostu tym wyjazdem. Taka jestem roztrzęsiona po prostu. O, są nowe te rzeczy postawili.
<laughs> Tak, widziałem nowe gifty na święta.
W tym osiedlu tego mieszkania jest takie miejsce, gdzie ludzie zostawiają takie większe, bardziej gabarytowe, większe gabaryty.
Są krzesła,
No, my bardzo lubimy tam sobie przechodzić i zbierać.
ale oni powinni to... Ja muszę to załatwić, bo ja nie lubię, mi się to nie podoba, że oni tam robią.
No, nie powinno tak być.
Oni kontener powinni zamawiać i ten.
No. Plan jest taki, że będą vlogi, mini vlogi z Australii, które będziemy sobie razem oglądać. Wyślij też, jak jedziesz biznes klasą. Ma bilet w biznes klasie. Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to robisz, że jesteś po prostu tak młodym człowiekiem, a...
Ciężka praca. Musiałem do tego wszystko sam dojść.
To jest naprawdę inspirujące. To jest inspirujące. On jest młodszy ode mnie o 2 lata i po prostu...
Doszedł do tego.
<laughs> Bez sensu, że jedziesz beze mnie.
No to jest najgorsze.
No ale rozumiem, rozumiem.
Ale musiałem sam zarobić na te bilety, to wiesz.
<laughs> Nie starczyło ci na drugą biznes klasę.
<laughs> Znaczy...
Ja rozumiem, rozumiem, no zresztą ja nie chciałam. No, ja ci zostawiłam tam w plecaku, zostawiłam ci trochę narkotyków, żebyś mógł sobie...
Asia, bo ja pójdę do więzienia. Na pewno? Nie zrobiłaś tego?
Zrobiłam, zrobiłam, żebyś dobrze miał lot.
Dobra, lecę, bo masz 7 minut. Pa. Widzimy się za miesiąc na tydzień.
Znowu tęsknić. Tak. Widzimy się za miesiąc.
Jednak nie jadę, wybieram miłość.
<laughs> Pa.
<laughs> Pa.
Po prostu wyobrażam sobie, że jestem Wersow. A ty Frizem. A.
To pa, Asiu.
Pa.
Freedom! Freedom! Co ja zrobię z tą wolnością? Myślę, że zrobię sobie jakąś dziką imprezę, zaproszę chłopaków, zaproszę stripteaserów i tak się będzie żyło. A tak naprawdę będę słuchać sobie Sanah i będę śpiewać. Nie widziałam cię już od miesiąca. Jest mi trochę smutno. Hej! Właśnie sobie uświadomiłam, że po prostu wracam do starych, dobrych czasów, kiedy mieszkałam sama, nikt mi nie wchodził na głowę i byłam szczęśliwą singielką. Co prawda nie jestem teraz singielką, ale mieszkam sama. I będzie tak pusto przez następny miesiąc? Ja pierdolę. Trochę przerażające. Zbliża się mój ulubiony moment cyklu. Tak jest, menstruacja. Dzisiaj mam 28 dzień cyklu, więc teraz albo nigdy. Znaczy teraz albo jutro. Albo pojutrze. Dzisiejszy dzień głównie polega na czekaniu. No czekam, czekam, czekam okresie. Czekam. Chciałabym już cię dostać i mieć urlop menstruacyjny. Uwielbiam, kiedy mam okres. Wtedy nie robię nic i po prostu chilluję. Znaczy nie, żebym <laughs> nie chillowała przez ostatnie kilka dni, ale jak jest okres, to jednak to jest to. Ja już chcę mój urlop menstruacyjny, ale Asia, przecież ty nigdzie nie pracujesz. No wiem, ale... No wiem. Jo! Pogram se dzisiaj w gierkę z Pablem. Pogram dzisiaj se w gierkę z Pablem. Zadzwonię do niego. Dajcie mi sekundę. Potwierdzam. Pablo przyjeżdża. Będziemy dzisiaj grać w grę. Z jednej strony się jaram, a z drugiej chciałam mieszkać sama. Czemu nagle przychodzi do mnie jakiś mój były współlokator? Jeszcze vlogmasy ogląda mama mojego chłopaka i się dowie, że sprowadzam jakichś typów do domu. Spokojnie, spokojnie. To jest... On jest gej.